Korzystasz z Subiekta G T w swojej firmie? Mam rozwiązanie idealne dla Ciebie. Jeśli dalej przypisujesz wszystkie zamówienia z BaseLinkera, Allegro, Shopera czy dowolnie innej platformy ręcznie, do tego musisz pamiętać o aktualizacji stanów magazynowych na każdym sklepie czy koncie na marketplace. I jeszcze każdego dnia ręcznie generujesz faktury i paragony i rozsyłasz je do klientów. Czas z tym skończyć. Skorzystaj z największego integratora systemów E R P do e-commerce w Polsce i połącz dowolną platformę sprzedażową z Twoim programem fakturującym. Dzięki temu możesz w czasie rzeczywistym wysyłać zamówienia, aktualizować stany magazynowe, wysyłać dokumenty do klientów, generować je na status i wszystko w jednym bardzo prostym rozwiązaniu. Konfiguracja pierwszych wtyczek to tylko dziesięć minut, a już będą w stanie wnieść realne i odczuwalne korzyści dla Twojego biznesu. Korzystając z integratora SellIntegro codziennie oszczędzasz nawet cztery godziny pracy, wykonując wszystkie powtarzalne czynności automatycznie. Do tego popełniasz nawet o dziewięćdziesiąt dwa procent mniej błędów, nie przepisując danych ręcznie, chociażby dla kuriera. Finalnie zwiększasz nawet trzykrotnie przepustowość zamówień w swojej firmie, nie zatrudniając dodatkowych pracowników. My jako SellIntegro codziennie obsługujemy ponad siedem tysięcy klientów i gwarantujemy rozwiązanie dostosowane idealnie do Twoich potrzeb. Zapewniamy pełną pomoc dedykowanego opiekuna przy Twojej pierwszej konfiguracji. Nasz system jest w pełni dostępny online, więc możesz to zrobić z dowolnego miejsca na ziemi. Dane są synchronizowane nawet co kilka sekund ze wszystkich platform jednocześnie, co pozwala Ci zachować pełną kontrolę nad Twoimi zamówieniami i nad Twoim magazynem. Do tego nasz wykwalifikowany kilkunastoosobowy zespół supportu jest dostępny dla Ciebie każdego dnia roboczego i odpowie na każde Twoje pytanie. Aktualizujemy nasze rozwiązania nawet kilka razy w tygodniu, co pozwala być na bieżąco ze wszystkimi zmianami na rynku. Pamiętaj, że każda godzina bez automatyzacji to minimum pięć zamówień niewysłanych tego dnia. Nie zwlekaj i przetestuj nasze rozwiązanie już dziś przez czternaście dni za darmo. Link do rejestracji znajdziesz w opisie. Do zobaczenia.